Siemka, z tej strony Dawidos kropka p l i witam Was w moim kolejnym odcinku serii Poszukiwani Messi Cristiano Ronaldo. Może zacznijmy od tego, że zaprezentuję Wam mój skład, który kosztował mi w sumie sześć tysięcy dwieście i okazał się bardzo dobrym wzmocnieniem na sam początek gry. To zacznijmy. Jest to skład brazylijskiej ligi i wykorzystałem informację cztery trzy jeden dwa. Zacznijmy od bramkarza, którym jest Jefferson. Moim zdaniem bardzo dobry bramkarz. Jeden z lepszych w tej lidze. Parady ma osiemdziesiąt dwa, refleks też wysoko osiemdziesiąt cztery, ustawianie też bardzo dobre i łapanie piłki siedemdziesiąt dziewięć. Wykopy moim zdaniem to tam mało ważna funkcja, jeżeli chodzi o bramkarza. No ale ma też siedemdziesiąt trzy. Szybkość sześćdziesiąt dwa. Kosztowało mnie on tylko trzysta pięćdziesiąt monet. Tani bramkarz i naprawdę bardzo dobry na początek, żeby się tam rozwinąć, na-, nabić troszeczkę monet. Naprawdę polecam. Przejdźmy dalej do prawego obrońcy. Jest nim Lukas, jest to srebrny gracz. W sumie sześćdziesiąt osiem. Ale popatrzmy, tempo siedemdziesiąt osiem, podanie siedemdziesiąt dwa, dribbling siedemdziesiąt trzy. No niestety jako obrońca masz tylko sześćdziesiąt jeden, ale bardzo dobrze sprawuje się na tej prawej stronie. Bardzo dobrze mi się nim grało. No i też ma sztuczki trzy gwiazdki, słabsza noga dwie. No i też przede wszystkim tani, czterysta mnie kosztował. No i zagrał mi trzynaście meczy, tam jakąś brameczkę mi pyknął. No też zarobił żółtą kartkę, no ale naprawdę dobry gracz. Przejdźmy do środkowego obrońcy. Jest nim Victorinho. Jeden z szybszych moim zdaniem środkowych obrońców w tej lidze, siedemdziesiąt cztery. Jako obrońca ma siedemdziesiąt sześć, główki siedemdziesiąt cztery. Bardzo dobry obrońca, też tani, trzysta pięćdziesiąt, metr osiemdziesiąt dwa wzrostu, trzydzieści dośrodkowania, bardzo super. I jak widać, też potrafi strzelić. Strzelił mi dwie bramki i wszystkie dwie padły z rzutu rożnego. Oczywiście trafił je głową. No i jak wspomniałem, trzysta pięćdziesiąt monet. To nie cena. To jest po prostu jak za darmo dostać piłkarza. Dobrego piłkarza, dobrego obrońcę.
Drugim środkowym obrońcą jest Luis Eduardo, srebrny gracz, sześćdziesiąt siedem overall. Tempo też ma sześćdziesiąt siedem, obrona sześćdziesiąt siedem, główki siedem trzy. Nie najgorszy gracz, kupiłem go za sto pięćdziesiąt. Też mi strzelił jedną bramkę głową. O nim no niewiele powiem, ma metr osiemdziesiąt cztery wzrostu, ale dobrze mi się nim też grało, czyści mi też fajnie. Dobrze współgrał razem ze swoim partnerem Victorino w obronie. Przejdźmy do lewego obrońcy, którym jest Julio Cesar, który ma tempo siedemdziesiąt osiem, podania też ma bardzo wysoko, siedemdziesiąt siedem, dribbling siedem cztery i jako obrońca siedemdziesiąt jeden. Też świetnie mi się tam grało nim lewą stroną, czy tam jakieś dośrodkowanie. Chłopak potrafi też wrzucić piłkę. No, ale tu jest jeden ból. Kosztował mnie dwa tysiące, ale nie żałuję, że wydałem za niego dwa tysiące, sztuczki, cztery gwiazdki. Jeden chyba z lepszych też obrońców bym powiedział, jeżeli chodzi o srebrnych graczy i Ligę Brazylijską oczywiście. Przejdźmy dalej do środkowych obrońców. Tu z lewej strony jako środkowego pomocnika mam pomocnika, sorry. Jest nim oczywiście Zé Roberto. O, weteran już, ale daje jeszcze radę. siedemdziesiąt dwa tempo, strzelanie sześćdziesiąt cztery, podania siedem dziewięć, dribbling osiemdziesiąt. Bardzo dobry gracz, też tani, za czterysta. Pyknął mi tam, jak widzicie, cztery brameczki, sztuczki oczywiście, ma cztery gwiazdki. Jak wspomniałem, jest już to weteran, ale na początek wymiatał. Później tutaj mamy jako środkowego pomocnika jeszcze Gibsona, który ma skilla osiem jeden, jeżeli chodzi o tempo, strzelanie siedem trzy, podania siedem osiem, dribbling osiemdziesiąt. Też jeden z tańszych graczy, pięćset, ale ma słabszą nogę już, cztery gwiazdki, sztuczki podobnie jak Zé Roberto ma cztery i też tam nastrzelał mi dwie bramki w sumie. Też polecam tego gracza, jak się nie mylę, mam go jako ustawionego jako zawodnika, który wykonuje mi rzuty rożne i też załapał parę, parę asyst. No i oczywiście też tani pięćset. Tutaj jest, jako ostatni środkowy pomocnik jest Clarence Seedorf z Holandii. Też weteran, który daje radę. No tempo akurat ma pięćdziesiąt cztery, wiadomo, z wiekiem nie, się nie zwiększy. Ale strzelanie siedem siedem, podania, dribbling osiemdziesiąt sześć. Dobry drybler. Jak widać sztuczki, słabsza noga, po cztery gwiazdki. I też tanio, sześćset pięćdziesiąt.
Bardzo dobrze współgra z całą linią pomocy i też dużo asystuje. Jako środkowego napastnika tutaj mam Caio, Caio, nie wiem, jak się tam go wypowiada. Srebrny gracz z dobrym skillem, siedem osiem tempo, strzelanie sześćdziesiąt pięć, ale nie widać tego na boisku, wam powiem szczerze, bo dużo strzelił nawet bramek zza pola karnego, z szesnastki, strzelam, bardzo ładne bramki. Podanie sześćdziesiąt dwa, dribbling siedemdziesiąt siedem, główki sześćdziesiąt osiem. No i też tani, trzysta pięćdziesiąt. No i cena, jak widzicie, jedenaście bramek w trzynastu meczach mi strzelił. Jest uzupełnienie naprawdę napastników. Podaje, strzela. Nic dodać, nic ująć. No i sztuczki też ma cztery gwiazdki, słabsza noga trzy. Tutaj mam jeszcze napastnika, prawego napastnika. Jest nim Le Leandro Damiao. Tempo siedem jeden, strzelanie siedem siedem, główki osiem pięć i dribbling siedemdziesiąt pięć. Bardzo dobra cecha główki, przydaje się, jest też dość wysoki, metr osiemdziesiąt siedem i kosztował mi tylko siedemset. I jak widać, też strzela bramki, dziesięć bramek w trzynastu meczach. Bardzo dobry napastnik. I ma też sztuczki cztery gwiazdki. Przejdźmy do ostatniego zawodnika, którym jest Kleber. Tempo siedem siedem, strzelanie siedem cztery, podania siedem jeden, dribbling siedem osiem i główki też ma siedem sześć. Jest już dużo niższy od naszego drugiego napastnika, ale też potrafi uderzyć głową. No a przede wszystkim zobaczcie, no, strzelił mi szesnaście bramek w trzynastu meczach, a kosztował mnie tylko trzysta pięćdziesiąt. Sztuczki też ma cztery gwiazdki i słabszą nogę trzy. No polecam wam ten skład na początek, tym bardziej, że kosztował mnie sześć tysięcy dwieście. No, wygrałem tam jakiś turniej tymi moimi brązowymi graczami i zaraz zainwestowałem tutaj w tych chłopaków. Ławki rezerwowej nie mam, tam sobie po prostu daję byle jakich zawodników, jakich mam pod ręką. Ale tymi chłopakami naprawdę na początek idzie dużo zdziałać. Zaraz wam pokażę. Udało mi się awansować i online, i offline do czwartej ligi bez problemów. Bodajże offline miałem jeden remis, ale tak to same wygrane. Chłopaki naprawdę dobrze z sobą współgrają. Dobra, może jeszcze przejrzyjmy sobie drużynę tygodnia, zanim zaczniemy otwierać jeszcze paczki. No to mamy chyba zły tydzień, tak. Zaraz. Aha, tu mamy historię.
Hmm, poczekaj, aż się zmieni na, na drużynę tygodnia. No dzisiaj jeszcze mamy ofertę dnia. Dzisiaj w ofercie specjalnej możemy kupić złotą trzynastkę. O, za chwilę sobie kupimy. O, jest nasza drużyna tygodnia, w której, no nie da się myleć, że jest Thiago Silva. Bardzo dobry obrońca, osiem osiem, normalnie ma bodajże osiem siedem. No, byłoby miło, jakby się trafił w paczce. Na pewno by też poszedł za bardzo dobrą cenę. Hmm, tutaj mam jeszcze Gerarda, którego też bym chciał zobaczyć w mojej paczce. Nie obraziłbym się. Reszta zawodników to może jeszcze tutaj mamy Dawida Luiza jako środkowy pomocnik defensywny, normalnie obrońca. Tu bodajże Skreto. No, nie ma większych jakichś jeszcze gwiazd, ale tych dwóch tutaj, Thiago Silva, Gerrard. Bardzo bym chciał zobaczyć w moich paczkach. No nic. To przejdźmy do sklepu. Mam trzydzieści tysięcy do wydania. Starczy na jakieś cztery paczki. Złote paczki. I tak jak wspomniałem wcześniej, dzisiaj mamy ofertę dnia, która ofiera jedną, o, która daje nam jedną kartę więcej za tą samą cenę, co mamy zwykłą złotą paczkę. No nic, jeszcze jest siedem godzin i trzydzieści trzy minuty aktywna. Ja sobie ją kupię, tam jedna karta dodatkową, może coś się trafi pożytecznego. No to zaczynajmy. Moja pierwsza paczka, którą kupuję. No, zobaczmy. No, oczywiście jakieś tam trofeum wpadło za pierwszą paczkę. Petric z ligi angielskiej. Giroud z Arsenalu. Jakiś Okazaki i Rodrigo. No. Dostaliśmy kondycję, kondycję trenera. No nic, trzy procent do klubu. No, kontrakty, kondycję sześćdziesiąt dwa zawodnika, leczenie, strój Corinthians, podania. No nic, zawodników wyślimy sobie do klubu. Z czasem może ich tam opchnę. Kontrakty też się przydadzą. No i trening kondycyjny też sobie zachowam. Morale nie, morale nie. Resztę sprzedam.
No to pora na drugą paczkę. Może w tej będzie więcej szczęścia. Memes. No, proszę. Gracz bodajże. Drugi gracz P S G dzisiaj. Tak jest, Memes. Tempo osiem jeden, dribbling osiem pięć. Może uda się go sprzedać za jakąś większą sumkę. Na kontrakty. Stadion Europa. A więc może kiedyś sobie go użyję. Damy sobie go do klubu. Tutaj logo Napoli. Nie, nie chcę. Zawodników wyślemy do klubu. Meneza może się nam będzie opłacało sprzedać. Później przejrzę rynek, po ile gości stoi i może go opchnę. No więc resztę sprzedajmy. I to pora na paczkę trzecią. Lukas. Lukas tego co mam? Lukas. Nie, jakiś inny. Dante z Bayernu. To mamy, o proszę, no dobre tempo dziewięćdziesiąt dwa i dribbling osiem osiem. Brazylijczyk z brazylijskiej ligi. Może, może będzie dużo wart. Młody chłopak. Sztuczki na cztery. Gwiazdki, kontrakty, o jakiś trener. O jakiś trener brazylijski, nie, tego nie chcę. Tego trenera sobie zachowam. O proszę, trening kondycyjny. Do jednorazowych. O proszę, w sumie trzy karty na kondycję. Kontrakty też sobie zachowajmy. Zawodnika sobie też wyślę do klubu na razie wszystkich. No spokojnie sobie później przejrzę rynek, po ile stoją chłopaki. Będę próbował ich opchnąć. No i pora na ostatnią paczkę. Zobaczymy, czy w niej mi się poszczęści. Lecimy. Diego. No, to jest ten Diego, czyżby z Wolfsburga? O kurczę, no. Całkiem niezła paczka, bym powiedział. Nie orientuję się, po ile chłopaka mogę sprzedać, ale jest to bardzo dobry gracz. Miałem go w dwunastce i bardzo dobrze mi się nim grało.
Też ma słabszą nogę i sztuczki po cztery gwiazdki. Jak się nie mylę, też bardzo dobrze potrafi strzelić z dystansu. Graham Vargas. No, myślę... O, i dwa tysiące końców. Proszę, proszę. Tu mamy szybkość. A, bierzemy, trenerzy się coś tam zawsze z nich. Jakiś pożytek może być. Kontrakty do klubów narodowych. A zawodników do klubu. A resztę sprzedajmy. No i to by było na tyle w tym odcinku. Ja Was serdecznie zapraszam na następny, który będzie następny czwartek. Do usłyszenia. Na razie.